Stacja szczecin radio. Wywołanie dla dronu odbiorników. Radio maritime radio telephone service transmission for a station. Stacja stecin radio. Wywołanie dla dronu od droniku. radio. Maritime radio telephone service transmission for receiver station. Stacja Brzegowa, stecin radio. Wywołanie dla przyjęcia. This is Szczecin Radio, Maritime Service transmission for receiver station. Good This is Radio, Szczecin Radio, my traffic list, listen two eight three one kilohertz. Ocean, This is Radio, Szczecin Radio, my traffic list for Motor vessel Pidolita, motor vessel East. Charlie 4 Lima Sierra Charlie 4 Mike Delta Charlie 4 November Alpha Charlie 4 Uniform Ghost Charlie 4 Whiskey Papa Charlie 6 Charlie 6 Echo Kilo Sierra Delta Echo Lima November Kilo 8 Hotel 9 Alpha Romeo Juliet Whiskey Mike Oscar Juliet X-Ray Hotel Victor 3 Lima Alpha Echo November 4 Lima Alpha Sierra Uniform 2 Lima Alpha Zulu Whiskey 2 Oscar Delta Lima Kilo Oscar Lima Golf Bravo, Papa 3 Juliet Young 3, Papa 3 Lima Delta 3, Papa 3 Mike Zuby 3, Papa 3 November Bravo 3, Victor 2 Quebec November, 3 Echo Bravo Alpha 2, 3 Echo November Golf 5, 3 Echo Juliet Quebec 8, 3 Echo Juliet Tango 4, 3 Foskot Hotel Juliet 2, 9 hotel Sarv Costa 3 9 hotel Azul Lima Now traffic report 46 telegram of the police status Sierra Papa Romeo Lima Sierra Papa Victor Rio Sierra Papa Yankee Lima Sierra Papa Yankee Yankee Sierra Papa Azul Lima Sierra Cubo Alfa Duñez Sierra Cubo Alfa November Sierra Cubo Bravo Alfa Sierra Cubo Sal Lima Sierra Cubo Sal Lima Sierra Kubek Charlie Eggray, Sierra Kubek Charlie Yankee, Sierra kubek Charlie Jules, Sierra Cubek Delta India, Pierre Kubek Delta X-ray, Sierra Cubek echo X-ray, Sierra Cubek Oxford Echo, Sierra Kubek October Oxford, Sierra Kubek doctor golf, Sheera kubek October Victor, Sierra Kubek Golf Charlie, Sierra Kubek Golf Echo, Sierra Kubek gol, Golf, Sierra Kubek Golf Mike, Sierra Kubek Golf Papa, Sierra Cubek Golf Yankee. Sierra Kubek Sotel Eko, Sierra Kubek Sotel Romeo, Sierra Kubek Sotel Yanki, Sierra Kubek India Gold, Sierra Kubek India India, Sierra Kubek India Mike, Sierra Kubek India November, Sierra Kubek Juliet Gold, Sierra Kubek Juliet India, Sierra Kubek Juliet Mila, Sierra Kubek Lima Oscar, Sierra Kubek Mike Lima, Sierra Kubek Mike Oscar, Sierra Kubek Mike Uniform Świera kubek Mike Whiskey, świera kubek Mike Extra, ray kubek November Sierra, świera kubek November Zulu, świera kubek Oscar Alpha, świera kubek Oscar Bravo, świera kubek Papa Romeo. Rozmowy telefoniczne dla polskich statków, świera kubek Bravo Papa, świera kubek Bravo Whiskey, świera kubek Charlie Whiskey, świera kubek Gold Kino, świera kubek Juliet Tango, świera kubek Juliet Uniform. Sierra Kubek Romeo Mike. Blindy do podkreślenia mają statki Sierra Papa Janki Kilo Sierra Papa Zulu Alfa, Sierra Papa Zulu Sierra, Sierra Kubek Bravo Hotel, Sierra Kubek Bravo Lima, Sierra Kubek Bravo Uniform, Sierra Kubek Golf Tango, Sierra Kubek Hotel Eko, Sierra Kubek Unia Janki, Sierra Kubek Zulu Alfa, Sierra Kubek Zulu November, Sierra Kubek Zulu Papa, Sierra Kubek November Zulu, Sierra Kubek Papa Sierra. Tu Szczecin Radio, informację informacje odnośnie pracy na tej stacji, numer selektywnego wołania teleksowego 2931, relacja teleksowa pośrednio falowa pracuje 28 29,5, słucham 25 29,5 i obecnie załączony kanał telektowy, kanał 616... 12.05 12.36 Radio Morska pracuje SCF 458 kHz i obecnie załączone relacje graficzne SCF 41 63. Na polu, właśnie pośrednio falowym, pracuje 28.31, słucham 21.82 i 20.90, Obecnie załączone kanały słoneczne, kanał 8 10, 12, 27. 12419, komadinin. To se senyade, dinkou.